Jedziemy dzisiaj do Dauin snorkować. Zapraszam na film.
The road ahead, it twists and turns, and the sun it beats down and it burns. But I keep, keep on pushing through. And every step quicker than the last, my feet tread down this beaten path, and I keep, keep on pushing through. 'Cause I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back to solid ground.
Dojechaliśmy do Dauin na plażę. Eee, o Dauin to wam opowiem może później, bo pierwsze chcę wskoczyć do wody, bo w końcu można wskoczyć do wody, ale nie w celach rekreacyjnych, ale w celach sportowych, więc tak naprawdę dzisiaj ja odbywam swój trening snorkowania. Nie robię tego dla przyjemności, robię tego dla ćwiczeń. Jak widzicie, piasek tutaj jest akurat ciemny i z tego Dauin też słynie, ale jest niesamowity widok na Apo Island na prosto. Ha, plaża jest pusta, no bo tak naprawdę dalej niby jest zakaz, ale nie ma zakazu, więc wszystkie informacje są pomieszane, bo tak naprawdę spływać można, tylko nie wiadomo gdzie. No więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może, może nie dostaniemy żadnej kary i będzie ok. No nic, ja się przebieram i widzimy się pod wodą.
Maybe like closer and farther and farther and closer.
No dobra, ja już się wykąpałem, orzeźwiłem się, było super. Mam nadzieję, że też zdjęcia podwodne wam się podobały. Specjalnie dzisiaj przed w ogóle wyjazdem musiałem jechać, żeby kupić wodoodporną obudowę do GoPro. Pomimo tego, że w GoPro osiem podobno jest wodoodporny do dziesięciu metrów, nie chciałem ryzykować, no bo jak widzieliście, schodziłem trochę na bezdechu niżej. Nie miałem akurat komputera ze sobą, zapomniałem zabrać, więc nie wiem, na jakiej głębokości byłem, ale podejrzewam, że to było no maksymalnie do czternastu metrów. Ale większość tych takich koralowców, które widzieliście, to było na zasadzie czterech, pięciu metrów, większość z nich. Dauin to jest miejscowość w ogóle, o tym nie wspomniałem na początku, a pewnie o tym powinien wam powiedzieć, bo też chcę, żebyście czegoś się dowiedzieli o Filipinach. Dauin to jest miejscowość taka chyba najbardziej mm, turystyczna w, tutaj w rejonie Dumaguete. Jest to na samym wybrzeżu, jak oczywiście e, <laughs> można zrozumieć, z widokiem na Apo Island. E, oprócz tego, to co z Dauin, z czego słynie, to z tego właśnie, że tutaj jest niesamowite makro, jeżeli chodzi o nurkowanie. E, oni nie mają tutaj za bardzo jakichś takich wielkich raf koralowych, pomijając oczywiście Apo Island, z którego się z Dauin, przeważnie tam właśnie statki płyną na Apo Island. Pomijając Apo Island, to tutaj akurat na wybrzeżu jest czarny piasek Znaczy czarny, może ciemny, tak bym to powiedział. Plaże nie są jakieś takie rewelacyjne, jak to przeważnie widzicie na zdjęciach, natomiast koralowce jakieś są. Są to przeważnie właśnie takie małe skupiska. No poza tym później gdzieś takie dwadzieścia metrów od, od plaży idzie już ściana w dół. No i tam już się przeważnie właśnie nurkuje. Wszyscy ci miłośnicy makrofotografii tutaj przyjeżdżają, no bo tutaj są jakieś takie niesamowite okazje. Ja na makrofotografii akurat się nie znam, więc tutaj wam więcej na ten temat nie powiem. No ale jeżeli chodzi o Dumaguete, no to to jest najbliżej położona taka miejscowość. To jest około dwudziestu kilometrów i tutaj jest naprawdę multum resortów. Jak popatrzycie na całe wybrzeże, to w zasadzie resort za resortem, przeważnie z basenami oczywiście. No i tak to mniej więcej wygląda. W zasadzie to jest pierwszy raz, kiedy Emilia pojechała tak normalnie na plażę. Jeszcze się w morzu nie kąpała. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę z tym poczekamy. Natomiast pierwszy raz akurat tak z Christine tutaj przyjechaliśmy, no bo wcześniej to ona była za mała, później była ta cała sytuacja z, z kwarantanną. No i teraz dopiero wszystko zaczyna się tak naprawdę luzować, więc mieliśmy okazję w końcu w sobotę wyjechać, chwilę odpocząć. My tutaj jeszcze pewnie z godzinkę pobędziemy na plaży, bo chyba Emilia akurat się kładzie spać i będzie mogła sobie trochę odpocząć. Jest fajny wiaterek, nie jest gorąco, szczególnie teraz już po, po, po kąpieli jest naprawdę bardzo przyjemnie. No a potem wy-, wybieramy się jeszcze do znajomego restauracji, który też tutaj ma w Dauin, żeby zjeść pewnie jakiś lunch. E, no i pewnie się będziemy już udawać do domu. Zapraszam was jeszcze do tej restauracji, pokażę wam, jak to wygląda. Widzimy się tam za moment. Dobra, przyjechaliśmy do Dumaguete Divers Cafe. To jest taka kawiarnia centrum nurkowego Dumaguete Divers. Akurat mój znajomy Simon to prowadzi. E, I tutaj praktycznie co tydzień zawsze przyjeżdżamy na jakiś posiłek, no bo to jest bardzo blisko plaży, jesteśmy też w Dauin, więc możemy coś ciekawego zobaczyć. Ale koguty pieją tutaj ostro. Weekend mają, więc mogą, nie? No, ale zapraszam was do środka. Dobra, my już zamówiliśmy obiadek. Mm, special of the day. Emilia się obudziła. Moje słoneczko się obudziło. Moje słoneczko się obudziło. Tata? Tata? Dzień dobry. Tak więc my zamówiliśmy posiłek. Zamówiliśmy sobie piwko i będziemy jeść. Dumaguete Divers Cafe to naprawdę bardzo fajna restauracja. Mają tutaj bardzo dobrą kawę parzoną, co też nie jest normalne na Filipinach, no ale teraz w większości miejsc już jest, ale tutaj zawsze przyjeżdżam na kawę, jak jestem na rowerze albo jak jestem przejazdem przez Dumaguete, przez, przepraszam, przez Dauin. Natomiast też bardzo słyną z jedzenia, no bo oczywiście Obcokrajowy wpływ na kuchnię świadczy o tym, że tutaj można dostać naprawdę fajne kotlety. Stroganowa też kiedyś tutaj jadłem. Mają ogólnie prawie codziennie jakieś takie special of the day, czyli danie dnia, które jest bardziej z europejskiej kuchni i bardzo często właśnie tutaj przyjeżdżamy na to, jak wiemy, coś jest, co jest przygotowywane, no bo starają się tutaj o te posiłki. Posiłki są też w takiej cenie bardziej europejskiej, czyli bym powiedział z ziemniakami, czy na przykład z mashed potato w cenie dwudziestu pięciu do dwudziestu dwóch złotych za cały posiłek, za drugie danie, więc to jest naprawdę fajna cena i naprawdę dobry posiłek. Zresztą za chwilkę zobaczycie.
Zrobić zdjęcie schabowego?
Będziesz na filmie. Uśmiechnij się. Wracając z Dauin, musieliśmy jeszcze zahaczyć o jedną fajną rzecz. Francuską piekarnię, która jest po drodze. To jest zaraz za Dumaguete. Zobaczcie, jakie smakołyki tutaj mają.
Five, sir. Excuse me. Five. Yeah, yeah.
Uh, four, four tuna puff? Yeah. I ktoś mi powiedział, że nie ma dobrego jedzenia na Filipinach. No to jednak można znaleźć coś fajnego na przykład w francuskiej piekarni. Dobra, my się już zbieramy. To będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i oczywiście zapraszam was na kolejny. Jedziemy już do Dumaguete, więc pa!